W dzisiejszym odcinku Damzion będzie musiał uciec z więzienia zjedzonego przez Creepera i będzie niezła zabawa, więc tak, oto wygląda ten creeper, w tym będzie uwięziony wasz ulubiony youtuber i więc, żeby dowiedzieć się więcej, oglądajcie dalej.
Widzowie. O, wstałem przed chwilą i jak widzicie, mam nowe mieszkanko. Więc chodźmy sobie trochę pochodzić. Co my tutaj mamy fajnego? O kurde! O! Gdzie ja jestem? Halo! Pomocy! Pomocy, pomocy! Nie! Nie, nic, nie. Dobra. O, tu są shulker boxy. Przeszukajmy. O! Dźwignia! Widzowie, mamy dźwignię. I tak, otworzyło nam drzwi. I co my tu mamy w ogóle robić? To jakieś przejście mamy. Więc idziemy sobie tu, gdzie nam każą. O kurde! Nie, nie, nie. Ała, ała. Oj, oj, oj. To jest gorsze niż myślałem. Aha, dobra.
2 hours later.
Dam radę! Tak jest, tak jest! Lecimy! Dobra, z Pajponta od razu. A to co to? No tutaj drzwi dalej trzeba iść będzie. Ale jeszcze raz. O, czyżby łuki strzelania? Co, tu guziki są? W sam środek trafiłem, no i co? No i co, to tam strzelmy. No nic, znowu nic. Tam? Strzelmy teraz tam. Strzelmy tam. Próbujemy trafić. Trafiłem? O kurde, tutaj coś jest. Tutaj coś jest. O, no to wszędzie trzeba trafiać. W każdy guzik. No trafiam przecież. Nie, dobra widzowie, to może coś tego nie działa. O kurde, udało się tu wejść, co jest? Weźmy tu, wejdźmy i poklikajmy te guziki.
Wszystkie guziki poklikajmy. Co? Coś wypadło. Dźwignia wypadła, ale teraz stąd nie wyjdę. Da się niszczyć, widzowie. Da się niszczyć. Ale jest problem taki, nie ma jedzenia w ogóle, nie ma. Kurde, już myślałem, że mi już się nigdy nie będzie tej dźwigni. <laughs> Myślałem, że z tego nigdy nie przejdę. Idziemy dalej. O nie, creeper kolejny! Ty, on mnie nie atakuje, a co tu pisze? Przynieś mi diamenta i będziesz wolny. I dźwignię, którą otworzysz klapę. I on tutaj to samo chyba pisze. A tutaj klapa jest. A tutaj jest też klapa? Nie, tutaj nie ma. U, tu jakieś zejście. Pewnie tam będę musiał. Pewnie tutaj muszę zejść. O, i pewnie będzie trwało to 10 lat. Oh my god! Oh my god! Idziemy tu, lecimy, lecimy, lecimy. Pum, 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 pum. Idziemy tutaj se. I mamy lewo i prawo. Kurde. Ja się boję. O, tu mamy ten stak diamentów, co on chciał. Nie! Nie! <laughs> A tu jeszcze łóżko było, które nie klikłem. A tu się jest po diamentach. Dobra, może go oszukamy, może się nie zezłości. Może się nie zezłości, jak nie przyniesiemy mu tych diamentów, widzowie. Może się nie zezłości. Wow. Kurde, lawa! Pa. Dobra, dobra. Lecimy, pu, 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 pu. Czekaj, tak, pyk, pyk, pyk. I pyk, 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 pyk. Dobra, lecimy w dół sobie, pu, pu, pu. Ale diamenty się spaliły i będziemy bez diamentów. I już uciekniemy bez diamentów, widzowie. Aha. Nie, nie, no nie! <laughs> Najłatwiejszy parkour na świecie, ja przejść nie umiem. Nie dam rady. Nie wytrzymam. Idziemy po to. Ciekawe, i tam ma być dźwignia i diamenty. Diamenty niestety mu się spaliły, ale mam nadzieję, że nie będzie zły. O, udało się sięgnąć już tutaj. Jest! Udało się nie spalić. Wracamy na górę po dźwignię. Po dźwignię, po dźwignię, dźwignię.
Idziemy po tą dźwignię sobie. Szybko, szybko idziemy tam, chcę stąd wyjść jak najszybciej, widzowie. Pomocy. <laughs> Pomocy, panie creeperku, przepraszam bardzo, niestety się spaliły diamenty wszystkie, przepraszam bardzo. Przepraszam cię, creeperku, przepraszam. Dobra. Spróbujmy otworzyć tą klapę. Udało się, a tu... Ała! A tam... Kurde, jakie zejście! Znowu, dobra, nie skoczył. Ej, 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 oszukano mnie. Gratulacje, to już koniec. Koniec, widzowie! Gdzie ja znowu jestem? Udało ci się uciec, oto nagrody dla ciebie. Co ja byłem w tym creeperze uwięziony, ale powiem wam, że... Ładny ten creepcio nawet. Ładny ten creeper. Piszcie ocenę tego creepera w komentarzach od 1 do 10. A nagrody. Mamy dwie skrzynki. Ja się boję je otwierać. O kurde. 3 bloki, 3 staki bloków diamentów. Jo. O, elytra. Elytra, fajerwerki. Dobra, widzowie. No to... Teraz problem. Ja nie wiem, gdzie jest mój dom. Szukamy mojego... Mój domek, widzowie! Uhu. Ła. Jesteśmy w moim domku, ale rozwalonym. A tu widzicie, jaką miałem tą fajną. Z trzy staki bloków diamentów trzeba schować do Ender Chesta. I to, wiecie, dzisiaj już tyle przeżyłem, że normalnie pójdę. I widzowie, właśnie wstałem. Dobra, tu patrzcie, telewizor w ogóle. Dobra, wychodzimy z domku, widzicie, jakie zniszczenia straszne, nie? Więc tak o, to by było na tyle w tym odcinku, widzowie. Niestety, ale nie wiem, co tu się stało. Myślę, że wam się film spodobał. Do zobaczenia!